Cześć, dzień dobry. Natalia Radecka, doradca doktor Radek Łaźny. Znajdujemy się w kwaterze czereśni posadzonych tą wiosną. Jest to OdmianaKordia i Regina. I dzisiaj spotkaliśmy się tutaj, żeby zastosować Carbohumic. W związku z tym mam do Ciebie jeszcze kilka pytań. Jakie znaczenie mają kwasy humusowe w kontekście żyzności gleby?
Bardzo duże. Kwasy humusowe tak naprawdę to czysta materia organiczna. Mamy kwasy humusowe ogółem, ale przecież są w nim zawarte kwasy humusowe, huminowe, fulwowe, woski, bituminy, wszystkie te związki, które będą wpływały na tworzenie tak zwanych agregatów glebowych, które będą mikroagregatów glebowych, które następnie łączą się w makroagregaty glebowe. Mówiąc krótko, zapewniają tą właściwą strukturę gleby, która będzie nam chłonąć wodę, będzie nam zatrzymywać składniki pokarmowe w, roz-, w obrębie systemu korzeniowego, ale przede wszystkim też ta gleba staje się żyzna. Ona żyje, ona tworzy wszystkie związki, które są w nim zawarte, które powinny być zawarte w glebie, czyli na przestrzeni tych lat rozkładam nam materie organiczne, grzyby, bakterie, promieniowce tworzą nam przecież e, witaminy, tworzą nam e, antybiotyki, czyli pełen ten rozwój tej gleby ma szaloną, istotną, szalone, istotne znaczenie tak naprawdę, patrząc przez kontekst tego, że te gleby są po prostu zmęczone. Mhm. Więc my w bardzo szybki sposób, bardzo prosty, dźwigamy glebę do tego poziomu, który powinien być wyjściowy. Mhm. Pamiętajmy też o tym, że przecież zakładamy kwaterę na kilkanaście, kilkadziesiąt lat. To nie jest e, uprawa jednoroczna. Więc tutaj nie ma miejsca na błąd, ale też nie ma miejsca na tak naprawdę oszczędności. Więc tutaj, jeżeli chodzi o zasadność stosowania karbohumika, karbohumiku, naprawdę wpływa na jak i żyzność, tak i później zdrowotność tego drzewa, bo przecież z niego się wywodzi, z tej żyzności gleby wywodzi się odporność na wszelkiego rodzaju stresy. No i oczywiście właściwe odżywienie drzewa.
To wszystko brzmi świetnie, ale czy tak właściwie to jest opłacalne dla przeciętnego rolnika?
Tak naprawdę musimy sobie zadać pytanie, czy bawimy się, czy robimy to w sposób właściwy. I teraz, jeżeli to robimy w sposób właściwy i robimy to w sposób taki, jaki zapewnia nam właściwą zdrowotność sadu i później tak naprawdę naszym finalnym produktem jest ten plon, właściwy ten plon dobrej jakości. I teraz przeliczając sobie tak naprawdę na drzewo, to to są e, tak naprawdę grosze, jeżeli chodzi o stosowanie, ale tutaj patrzymy długofalowo, jeżeli chodzi o produkcję tego, więc tutaj my działamy od, od, od poziomu gleby, gdzie jest podstawą, zupełną podstawą odżywienia systemu korzeniowego i całego drzewa później, więc tutaj mm, opłacalność będzie z punktu widzenia e, zdrowotności drzewa, gleby i tak dalej, bo to się przekłada później na samą zdrowotność tego, e, tego drzewa. Więc tutaj tak naprawdę na jednostkę kilograma czy, czy na samo drzewo to tak naprawdę nie są duże pieniądze.
Mhm. Absolutnie patrząc przez pryzmat gleby, opłaca się w stu procentach.
No dobrze, jeszcze mam ostatnie pytanie w związku z zastosowaniem Carbohumicu. W jaki sposób można zwiększyć zdolność retencyjną gleby oraz jej aktywność biologiczną?
No właśnie tak naprawdę to się tworzy samo. Po prostu wystarczy zastosować ten Carbohumic raz czy dwukrotnie w czasie okresu wzrostu, w czasie okresu wegetacji i tak naprawdę mm, wszystkie organizmy zrobią swoje, czyli tą pracę wykonają, tylko one muszą się czymś żywić. Między innymi dostarczamy bardzo dużej ilości skondensowanej materii organicznej, czyli odżywiamy ten mikrobiom glebowy. On oczywiście będzie pracował, będzie nam tworzył tą barierę ochronną dla systemu korzeniowego. Więc sama aplikacja Carbohumicu nie dość, że właśnie tworzy nam tą strukturę, buforuje nam składniki pokarmowe, zapewnia nam dostęp większej ilości wody, ale też włącza nam wycofany fosfor. To też jest bardzo istotne, że dzięki temu, że kwasy są tak zbudowane, będą nam włączać do roztworu glebowego ten fosfor. Więc tutaj ma szalenie istotne znaczenie aplikacja tego, częsta, coroczna, i tu wtedy możemy wykorzystać właśnie połączenie grzybów, bakterii, co jeszcze bardziej zwielokrotni nam tę, tę, tą żyzność gleby, no i właściwe funkcjonowanie ich, bo to jest organizm żywy.
Okej, w takim razie wszystko jasne, dzięki.